Nazywam się Maciej Szajnuk i zapraszam do wysłuchania kolejnego webinaru. Dzisiejszym tematem będzie zapobieganie kolizjom na podstawie technologii Lidar, Radar i ultradźwięk. Zaczniemy od przedstawienia definicji tego, co rozumiemy pod ogólnym pojęciem antykolizji, po to, żebyśmy rozumieli dokładnie, o czym mówimy i jak tą antykolizję definiować. Następnie przejdziemy sobie do podstaw technologicznych dla technologii Lidar, Radar i ultradźwięk. Zestawimy je ze sobą, pokażemy mocne i słabe strony, jak one sprawdzają się w aplikacjach antykolizyjnych. Na koniec mamy chwilkę czasu na panel Question and Answers. Przypominam, że w trakcie trwania naszych webinarów po prawej stronie dostępne jest okno czatu Question and Answers, gdzie zadawać można pytania. I na koniec spróbujemy sobie na nie odpowiedzieć. W dzisiejszym spotkaniu towarzyszy mi Michał Kiwiński, który jest moim panelistą i będzie te pytania pilnie śledził, a na koniec odpowiemy sobie na nie wszyscy wspólnie. Zaczynajmy zatem. Definicja i wyjaśnienie tego, co rozumiemy pod hasłem antykolizja. Mamy tu na myśli wszystkie sposoby zapobiegania kolizjom poprzez wykrywanie przeszkód. Zapobiegania kolizjom mam na myśli zderzenia pojazdów, suwnic czy dźwigów ze sobą, które mogą skutkować uszkodzeniem tych sprzętów. Gdzie i dlaczego stosujemy antykolizję? Tutaj trzeba rozróżnić sobie trzy następujące zastosowania, trzy następujące sytuacje. Pierwsza z nich to wsparcie operatora lub kierowcy. Wszędzie tam, gdzie percepcja ludzka jest zawodna, jakaś przeszkoda zasłania nam pole widzenia lub zwyczajnie nie jesteśmy w stanie widzieć tak dobrze przeszkody. Wszędzie tam stosujemy metody antykolizji mające ostrzegać kierowcę czy operatora przed możliwością kolizji. Wszędzie tam, gdzie widoczność jest ograniczona lub panują trudne warunki zewnętrzne, między innymi ciężka pogoda czy ciężkie zapylenie. Wszędzie tam sprawdzają się rozwiązania antykolizyjne. Drugi przypadek, druga kategoria zastosowań to wsparcie pojazdów poruszających się po torach zdefiniowanych. Mogą to być pojazdy nawigujące się po linii typu wózki samojezdne, które jeżdżą po narysowanej linii, po linii magnetycznej lub linii kodowej. Mogą to być wszelkiego rodzaju pojazdy szynowe i wózki szynowe oraz suwnice wielkogabarytowe i dźwigi, które również przemieszczają się po szynach i również na swojej drodze ruchu mogą napotkać na przeszkodę i zależy nam na tym, żeby tę przeszkodę wykryć. Trzecie zastosowanie to pojazdy autonomiczne typu AGV i AGC, które, jak wiemy, poruszają się zupełnie samodzielnie i tutaj potrzebujemy rozwiązań, które działać będą zupełnie automatycznie, niezależnie od tego, od operatora, którego zwyczajnie w takich sytuacjach nie ma. Do takich zastosowań również antykolizja sprawdza się znakomicie.
Trzeba również powiedzieć bardzo wyraźnie w tym momencie, że antykolizja w rozumieniu dzisiejszego webinaru to nie jest safety. Żadne z dzisiejszych rozwiązań, które będziemy poruszali, nie nadaje się do zastosowań safety. To nie są rozwiązania, które spełniają performance level czy kategorię bezpieczeństwa. Także powiedzmy sobie to jasno i wyraźnie, antykolizja to nie safety. Dobrze, jeśli chodzi o zastosowania i urządzenia, które możemy wykorzystać do bezpiecznego wykrywania przeszkód, firma SICK ma szerokie portfolio tego typu zastosowań. Mamy tu na myśli technologię Lidar, o której mówiliśmy już wcześniej na poprzednich webinarach czwartkowych. Mamy przedstawicieli takich jak skanery typu TIM, LMS czy skanery wielowarstwowe. Mamy technologię Radar, o której będziemy mówić szerzej dzisiaj. I tutaj reprezentantem jest RMS 1000, czujnik radarowy od SICK. Kolejna technologia, technologia ultradźwiękowa, czyli czujniki ultradźwiękowe, których SICK również ma bardzo szerokie portfolio. A także technologia Time of Flight. Tutaj w tym wypadku mamy kamerę Time of Flightową operującą na chmurze punktów. No i kamera stereoskopowa, która działa w oparciu o tak naprawdę dwie kamery, czyli sposób działania jest podobny jak ludzkie oko, czyli obraz dwóch kamer nakładany na siebie daje nam głębię. Na dzisiejszym spotkaniu skupimy się na trzech pierwszych technologiach, czyli technologii LIDAR, radar i ultradźwięk. Zacznijmy pokrótce od przypomnienia sobie tego, co było mówione na poprzednich webinarach, czyli o zasadzie działania urządzeń typu LIDAR. LIDAR to nic innego jak Light Detection and Ranging, czyli urządzenie działające w oparciu o Time of Flight. Tutaj emitowana jest wiązka laserowa i mierzymy sobie czas powrotu tej wiązki do odbiornika. Znając prędkość światła, możemy sobie spokojnie wyliczyć odległość naszego obiektu, który wykrywamy od czujnika. Tak więc technologia Time of Flight to nic innego jak technologia znana Państwu na pewno z czujników typu dalmierz. W tym wypadku jednak mamy w naszym urządzeniu rotujące lustro, które obraca się bardzo szybko, emitując wiązkę za wiązką. Także pole, które ogarniamy za pomocą naszego lidaru, to tak naprawdę płaszczyzna, w której jeśli znajdzie się jakiś przedmiot, zostanie on wykryty, a odległość zmierzona. Jakie czynniki zatem wpływają na wykrywalność obiektów w technologii LIDAR? Tych czynników jest kilka. Pierwszym z nich to przede wszystkim kolor obiektu. Doskonale wiemy z poprzednich webinarów, że jeśli obiekt ma ciemną powierzchnię, jest ciemnego koloru, to pochłania on światło raczej niż je odbija. Tak więc wykrywalność obiektów ciemnych jest znacznie słabsza w technologii LIDAR niżeli obiektów jasnych.
Kolejna sprawa to struktura i kształt obiektu. Czym struktura bardziej porowata, a obiekty bardziej obłe, możemy spodziewać się efektu rozproszenia światła lub odbicia tego światła w zupełnie innym kierunku, niż byśmy chcieli, więc mniej tego światła odbitego wróci do naszego czujnika. Kolejna sprawa to kąt odbicia. Pamiętajmy, że powierzchnie gładkie, dobrze odbijające światło, jeśli skierowane są pod zbyt dużym kątem, to kąt odbicia równy kątowi padania, więc światło poleci sobie w zupełnie innym kierunku, niż byśmy tego chcieli i mało tego światła wróci do naszego lidaru. Kolejna sprawa to refleksyjność obiektów, refleksyjność powierzchni. Wiadomo, obiekty bardziej błyszczące lepiej odbijają światło, więc ich wykrywalność jest dużo bardziej skuteczna. Następna sprawa to przezroczystość powierzchni. Wiemy, że tutaj operujemy znowu wiązką światła, więc światło przez obiekty transparentne przechodzi, więc niewiele tego światła się odbija i wraca do obiektów. Także wykrywalność obiektów przezroczystych jest znacznie bardziej utrudniona niż obiektów nieprzezroczystych, nietransparentnych. No i ostatnia rzecz to wielkość obiektu. Małe obiekty są trudniejsze do wykrycia, ponieważ odbijają zwyczajnie mniej energii. O tych kryteriach należy pamiętać, stosując technologię LIDAR. W wypadku, gdy mamy technologię LIDAR i operujemy jedną warstwą, może być sytuacja, gdzie ta jedna warstwa nie wystarcza. Tak jak na przytoczonym wyżej obrazku widzimy przeszkodę, która jest dużo bardziej płaska u dołu, ale wystający pręt może uszkodzić nasz pojazd. W takiej sytuacji z pomocą przychodzą nam lidary wielowarstwowe, o których również były poprzednie webinary, więc zachęcam do przesłuchania webinarów. Takie lidary posiadają więcej niż jedną warstwę, skierowaną pod różnymi kątami, więc umożliwiają nam wykrycie również takiej przeszkody na innej wysokości niż powieszony jest lidar. Zatem porównajmy sobie mocne i słabe strony technologii LIDAR i zastosowań w antykolizji. LIDAR to przede wszystkim wysoka dokładność pomiaru. To najlepszy wybór wtedy, gdy potrzebujemy precyzyjnego określenia pozycji obiektu, który znajduje się przed nami, który chcemy wykryć. LIDAR to także doskonałe i bardzo precyzyjne określenie konturów naszego obiektu, naszej przeszkody. Więc gdy potrzebne jest obrysowanie tej przeszkody, monitorowanie konturów, również LIDAR jest świetnym rozwiązaniem do tego celu. LIDAR to zarówno praca na zewnątrz, jak i wewnątrz. Pamiętamy z poprzednich webinarów, że lidary mamy malowane w kolorze niebieskim, w kolorze szarym. Lidary szare są do zastosowań zewnętrznych. Również sprawdzają się w trudnych warunkach dzięki technologii multi-echa oraz technologii HDDM i HDDM+. Pozwala to ignorować pewne trudniejsze warunki pogodowe. Mamy wiele aplikacji outdoorowych, w których lidary skutecznie działają. Jednak uwaga, nie są to tak ekstremalne warunki jak w technologiach radarowych na przykład.
Lidar ponadto oferuje bardzo szerokie pola widzenia. Lidar może pokryć ogromne przestrzenie. Mamy tutaj bardzo duże zasięgi oraz szeroki kąt otwarcia, nawet do 360 stopni. Możemy sobie pokryć, stosując technologię Lidar. Dodatkowo Lidar umożliwia w pełni automatyczną pracę, więc doskonale nadaje się do zastosowania w wózkach widłowych AGV czy AGC oraz wszelkich innych platformach samojezdnych. Natomiast na co trzeba uważać w technologii Lidar, to na to, co mówiłem wcześniej, na to, że obiekty słabo odbijające światło, ciemne, są dużo trudniejsze do wykrycia, więc zasięg takich lidarów przy wykrywaniu obiektów ciemnych znacznie spada. Tak więc podsumowując jednym zdaniem, Lidar to mocne rozwiązanie w aplikacjach, w których wymagana jest wysoka dokładność i precyzyjne wskazanie położenia naszych przeszkód. Kilka zastosowań antykolizyjnych w przypadku technologii Lidar. Mamy po lewej magazyn, gdzie kierujący wózkiem widłowym nie może widzieć, co czai się za zakrętem, więc taki lidar zamontowany na skrzyżowaniu doskonale sprawdza się i ostrzega naszego kierowcę o potencjalnym niebezpieczeństwie. Po prawej stronie jest sytuacja, gdzie kierujący wózkiem nie jest w stanie widzieć przeszkody, więc taki lidar jest doskonałym wsparciem w wykrywaniu przeszkód przy chociażby cofaniu pojazdem. No i oczywiście wózki AGV, które są bardzo popularnym tematem w ostatnich czasach. Tu proszę zwrócić uwagę, że możemy zabezpieczyć sobie zarówno płaską powierzchnię, tył, przód pojazdu, jak i możemy zabezpieczyć sobie lidarami przed sytuacjami, gdzie możemy uderzyć w jakąś zwisającą przeszkodę. Wtedy lidar montujemy sobie pod innym nieco kątem, a także w sytuacjach, gdzie nasz wózek może uderzyć w przeszkodę, która jest nieco wyżej niż zamontowana na powierzchni podłogi, tak jak tutaj lekko podniesione widły naszego drugiego wózka. Wtedy stosujemy sobie zastosowania wielowarstwowe, które również umożliwiają wykrycie przeszkód na nieco innych wysokościach niż poziom podłogi. Tutaj, jeśli chodzi o technikę mocowania takich lidarów na pojazdach, to jest zupełna dowolność. Dobrze, przejdźmy sobie zatem do technologii radarowej. Tutaj przykładem naszej technologii radarowej będzie urządzenie RMS 1000, czyli radar od SICK. Radar z definicji to Radio Detection and Ranging. Zasada działania takiego radaru polega na tym, że nasz czujnik wysyła falę elektromagnetyczną, która rozchodzi się, uwaga, trójwymiarowo. Fala ta odbija się w różny sposób od przeszkód. Następnie echo, które wraca do naszego czujnika, daje nam informację o przeszkodach.
Bardzo ważna sprawa, radar jest rozwiązaniem bardzo odpornym nawet na ekstremalne warunki pogodowe, na ciężkie zapylenie, gęstą mgłę, deszcz i śnieg. To rozwiązanie dużo bardziej sprawdza się w trudnych, ekstremalnie trudnych warunkach niżeli Lidar. Jakie czynniki zatem wpływają na wykrywalność obiektów za pomocą tej technologii? Przede wszystkim są to rozmiar obiektu. Małe obiekty, wiadomo, trafiane są mniejszą częścią fali radarowej, w związku z tym odbijają znacznie mniejszą część fali z powrotem, dlatego trudniej je wykryć. Druga sprawa to kształt i struktura powierzchni. Również powierzchnie cylindryczne, kuliste, obłe będą odbijać nam falę w nieco innym kierunku, niż byśmy tego chcieli, w związku z tym dużo mniej fali wróci do naszego czujnika. No i bardzo ważna rzecz, rodzaj wykrywanego materiału. Wiemy doskonale z technologii radarowej, że obiekty metalowe są idealnym celem dla radarów, natomiast plastikowe obiekty już niestety nie. Wykrywalność obiektów definiowana jest przez parametr, który nazywa się RCS, czyli Radar Cross Section, zwany również czasami skuteczną powierzchnią odbicia. Im wyższa jest wartość RCS, tym lepiej wykrywany jest dany obiekt. Po prawej mamy tabelkę, która pokazuje przykładowe wartości RCS dla różnych obiektów, takich jak człowiek, drzewo, samochód czy statek. I tutaj widzimy doskonale, że człowiek ma dużo niższe RCS niż na przykład samochód, który jest się w stanie wykryć dużo skuteczniej, dużo większych odległości. Natomiast statek, który jest dużym obiektem metalowym, ma znacznie, znacznie wyższy RCS, więc wykrywamy go dużo skuteczniej. Samo określenie wartości RCS jest dość trudne do wyliczenia i odbywa się raczej na zasadzie doświadczalnej. Więc w skrócie RCS podsumowuje wszystkie czynniki wpływające na wykrywalność, takie jak rozmiar, kształt, materiał i struktura, o których mówiliśmy wcześniej. Przykładowym urządzeniem, które możemy tutaj zaoferować jako firma SICK, jeśli chodzi o radary, to czujnik RMS 1000. Jest to czujnik działający w technologii FMCW, czyli fali ciągłej z modulacją częstotliwości. Posiada on 4 dowolnie konfigurowalne strefy detekcyjne, które możemy sobie wyrysować i przypisać je do 4 programowalnych wyjść cyfrowych. Mamy tutaj duże zasięgi i kąty skanowania, plus minus 60 stopni w poziomie i plus minus 4 stopnie w pionie. A zasięg detekcji dla przykładowego obiektu, takiego jak człowiek, czyli o RCS 1 metr kwadratowy, wynosi około 50 metrów. Czujnik RMS jest w stanie wysłać nam informację po Ethernecie, informację o odległości do obiektu, prędkości obiektu i sile odbitego sygnału. Także widzimy, że tutaj w przypadku radarów pojawia się jeszcze informacja o prędkości obiektu, który wykrywamy.
Tak więc podsumowując, radar to urządzenie przede wszystkim do ekstremalnie trudnych warunków środowiskowych. Tutaj mamy bardzo wysoką wytrzymałość na takie warunki jak mgła, śnieg, deszcz, pył, gruz czy zapylenie. W związku z tym radar też jest niemal bezobsługowy. Tutaj nie mamy optyki, więc nie musimy przecierać naszego urządzenia czy czyścić je z jakiegoś brudu co jakiś czas. Oczywiście, gdy pojawi się gęsta warstwa błota na naszym radarze, to trzeba będzie go od czasu do czasu przeczyścić, ale znacznie mniej ingerencji radar potrzebuje, niżeli chociażby lidar, który bazuje na optyce. Radar dodatkowo jest bardzo wytrzymały, ponieważ nie ma żadnych ruchomych części, więc ma bardzo wysoką odporność na wstrząsy i wibracje. Dodatkowo radar potrzebuje niewielkiej mocy do działania, więc możliwe jest zasilanie bateryjne lub nawet z baterii słonecznej. Dodatkowo radar jest niezależny w swym działaniu od światła i koloru, więc może działać tak samo dobrze zarówno w dzień, jak i w nocy. Co do minusów technologii radarowej, to nie wykrywa on niestety konturów naszych obiektów i ma stosunkowo małą dokładność. Mocne strony zatem naszego radaru to ekstremalne zastosowania w trudnych, bardzo trudnych, ciężkich warunkach. Tutaj najlepszym rozwiązaniem okazuje się właśnie radar. Kilka aplikacji, gdzie stosujemy nasze radary RMS 1000, no to ciężkie warunki budowlane, tudzież kopalnie odkrywkowe, gdzie radar zamontowany na maszynach budowlanych czy pojazdach będzie wykrywał nam przeszkody, które nasz pojazd może napotkać na drodze. Ewentualnie podobne warunki, ciężkie warunki w kopalni odkrywkowej, gdzie mamy antykolizję przy żurawiu szynowym. Również radar sprawdza się świetnie w takich aplikacjach. Ostatnia z technologii to technologia ultradźwiękowa, czyli czujniki ultradźwiękowe, których SICK ma w swoim portfolio bardzo dużą ilość do bardzo różnych zastosowań, co widać na powyższym obrazku. Zasada działania czujników ultradźwiękowych opiera się również na pomiarze czasu przelotu wiązki dźwiękowej tym razem, czyli nie mierzymy tutaj czasu powrotu światła, a wiązkę dźwięku. Przetwornik ultradźwiękowy wysyła nam falę dźwiękową, mierzymy sobie czas powrotu w oparciu o czas przelotu dźwięku, wyliczamy sobie odległość od obiektu. Na poniższym obrazku widzimy również przykładowy diagram pola, jakie jesteśmy w stanie wykryć. Widzimy, że mamy wiązkę dźwiękową, która nie jest płaszczyzną, jest raczej taką tubą. Od jakich kryteriów zależy wykrywalność obiektów w technologii ultradźwiękowej? Przede wszystkim zależy ona od rozmiaru, od którego nasza wiązka dźwiękowa się odbija. A czym większy obiekt, tym więcej wiązki wróci do naszego odbiornika.
Kolejna sprawa to kształt i struktura materiału. Im bardziej uporządkowana jest ta struktura, im bardziej jednolity jest obiekt, tym lepiej będzie nam odbijał dźwięk i tym lepiej jesteśmy w stanie go wykryć. Tu również trzeba uważać na kąt odchylenia obiektów, ponieważ obiekty gładkie, odchylone pod zbyt dużym kątem będą nam odbijały wiązkę dźwiękową w zupełnie innym kierunku niż byśmy sobie tego życzyli. No i ostatnia sprawa to gęstość materiału, czyli materiał, który ma charakterystykę taką jak gąbka, czy właśnie korek, czyli jest tłumiącym dźwięk materiałem, będzie znacznie trudniejszy do wykrycia niż lity, na przykład beton czy metal. Także takie obiekty są raczej trudne do wykrycia w technologii ultradźwiękowej. Mocne i słabe strony w technologii ultradźwiękowej to przede wszystkim ultradźwięki to dość stabilne rozwiązanie w trudnych sytuacjach, w trudnych warunkach, zwłaszcza tam, gdzie optyka nie podoła, ultradźwięk przeważnie sprawdzi się bardzo dobrze. Ultradźwięk to także niewielki koszt, jest to rozwiązanie ekonomiczne i tutaj można sobie mówić o najniższych kosztach, jeśli chodzi o pozostałe technologie. Ultradźwięki sprawdzają się zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. W aplikacjach outdoorowych również bardzo fajnie się sprawdzają. Mają stosunkowo niedużą wrażliwość na wiatr, pył czy deszcz. Oczywiście nieporównywalną do radaru, ale również wysoką. Przede wszystkim są proste w konfiguracji. To urządzenia, które po wyjęciu z pudełka i podłączeniu można skonfigurować zarówno z przycisków na obudowie, jak i użyć do tego specjalistycznego programowania. Ultradźwięki poszerzone są również w interfejs IO-Link, więc są bardzo proste w konfiguracji. Jeśli chodzi o minusy technologii ultradźwiękowej, no to jest to stosunkowo niewielki zasięg w porównaniu do radarów i lidarów. Mówimy o maksymalnym zasięgu pracy do 8 metrów. Dodatkowo ultradźwięki zapewniają nam tylko informacje o odległości, więc mogą wykrywać tylko i wyłącznie jeden obiekt na swojej drodze i podadzą nam odległość do tego obiektu. Tak więc podsumowując, ultradźwięki to mocne rozwiązanie, gdy liczy się ekonomiczne rozwiązanie, a duży zasięg nie jest wymagany. Mamy kilka aplikacji przedstawiających zastosowanie ultradźwięków. Po lewej mamy wózek samojezdny typu AGV. Tutaj ultradźwięki zastosowane z przodu tego wózka wykrywają nam przeszkody i zapobiegają kolizji. Drugi przypadek to wykrywanie bezpiecznej odległości od drzew. Także również takie zastosowania jak najbardziej sprawdzają się w technologii ultradźwiękowej. Dobrze, zatem podsumujmy sobie. Mamy trzy technologie, tylko którą technologię wybrać? Za przykład weźmy sobie typową aplikację antykolizyjną, gdzie musimy wykrywać pojazd i zapobiegać jego kolizji z przeszkodą.
Wymaganie więc. Jeśli wymaganiem jest wykrywanie obiektów i pojazdów w odległościach powyżej 8 metrów, no to niestety ultradźwięk się tutaj nie sprawdzi. Natomiast zarówno radar, jak i lidar będą dobrym rozwiązaniem. Gdy konieczne jest objęcie zasięgiem całej szerokości pojazdu, to również ultradźwięk ze względu na dość wąską wiązkę nie będzie rozwiązaniem preferowanym. Radar już poradzi sobie nieco lepiej, natomiast lidar będzie rozwiązaniem, którego tutaj szukamy. Gdy konieczne jest aktywne ostrzeganie operatora i kierowcy, no to sprawdzi się każde z trzech rozwiązań. Każdy z trzech urządzeń ma wyjścia cyfrowe, które możemy wykorzystać do wystawiania informacji w postaci sygnału cyfrowego o przeszkodzie. Gdy potrzebna jest wysoka dokładność, to mamy zdecydowanie radar nie jest naszym rozwiązaniem, natomiast ultradźwięk już nieco bardziej nada się nam w takiej aplikacji, natomiast lidar jest to rozwiązanie, którego szukamy, ponieważ jest to urządzenie zdecydowanie najbardziej dokładne. Natomiast gdy wymagana jest bardzo wysoka odporność na warunki zewnętrzne, na warunki pogodowe, na trudne warunki, no to zdecydowanie tutaj królować będzie radar, który jest najmocniejszym rozwiązaniem pod tym kątem. Natomiast ultradźwięk i lidar są nieco słabsze, nieco słabiej sprawdzają się w trudnych warunkach. No i jeśli chodzi o ekonomiczność rozwiązania, to zdecydowanie króluje tutaj ultradźwięk, który kosztowo jest najniższy. Radar sprawdza się nieco słabiej, natomiast lidar zdecydowanie będzie najdroższym rozwiązaniem w takiej sytuacji. Dobrze, przejdźmy sobie zatem do panelu Question and Answers. Michał, jeśli mógłbyś sprawdzić, czy jakieś pytania pojawiły się w trakcie trwania naszego webinaru.
Tak, Macieju, tak szczerze powiedziawszy, pytań jest nawet dość sporo. Przede wszystkim pytania, które najczęściej się pojawiają, są to pytania o dokładności, bo tam wspominałeś, że dokładności na przykład przy radarach nie są zbyt wysokie.
Aha, tak.
Jakbyś mógł to trochę rozwinąć.
Jeśli chodzi o technologię LIDAR i dokładności LIDARów, no to cała zasada działania omówiona była na poprzednich webinarach. Webinary wszystkie są nagrywane, więc zachęcam do zajrzenia sobie i przypomnienia sobie, zapoznania się z tym całym webinarem, jeśli Państwo go nie słuchali. Tam wszystko było wyjaśnione odnośnie dokładności również, więc na to pytanie tutaj dla LIDAR nie będę odpowiadał. Natomiast jeśli chodzi o ultradźwięki, no to zdefiniowana jest dokładność na poziomie 1% całej wartości pomiarowej. Taka dokładność jest przyjmowana. Natomiast jeśli chodzi o radar, to trzeba pamiętać, że radar jest rozwiązaniem przede wszystkim detekcyjnym. Tutaj mówimy o zastosowaniu, gdzie chcemy wykryć przeszkodę, a nie koniecznie zmierzyć jej odległość tej przeszkody. Więc przyjmuje się tutaj zasady kciuka, więc jeśli szukamy rozwiązania o dokładności mniejszej niż 10 cm, no to radar niestety nie jest naszym rozwiązaniem. Tutaj preferowanym rozwiązaniem będzie wtedy raczej lidar, niżeli radar.
Macieju, pytań jest dość sporo. Ja je zapisałem i bezpośrednio po webinarze dokładnie postaramy się przesłać odpowiedzi na wszystkie pytania.
Dobrze, bo kończy nam się czas troszkę. Jasne. A jeśli ktoś ma jakieś pytania bezpośrednio po webinarze, to zapraszam do kontaktu. Można do nas pisać, można nas dzwonić. Na każde pytania z chęcią odpowiemy. Zapraszamy także przy okazji na inne webinary oraz zapraszamy do odsłuchania webinarów, które już były, bo jeśli Państwo nie mogli w nich uczestniczyć, to jak wspomniałem wcześniej, nie jest to nic straconego. W każdej chwili można sobie takie webinary pobrać i z tym materiałem się zapoznać. A na dzień dzisiejszy chciałbym dziękować Państwu za uwagę i zaprosić na kolejne nasze webinary. Dziękuję serdecznie i do widzenia.